Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Łączę się z Wami dzisiaj tak dosłownie na chwilkę. Tak jestem, wiecie, w domowych pieleszach, w trakcie robienia obiadu. <laughs> W ogóle naszło mnie, wiecie, mamy teraz okres poświąteczny, a mnie naszło dzisiaj, mam taką ochotę na rosół. Tylko że jako ja nie jem mięsa, nie? Od sześciu lat nie jem mięsa, to mam ochotę na wegetariański rosół oczywiście. Tutaj sobie już uszykowałam marcheweczki, pietruszeczki, jakąś mam tutaj <laughs> końcówkę pora, którą sobie zużyję też do rosołu. Cebulę. Bardzo lubię w rosole czuć cebulę, wiecie? W takim niezbyt dużym garnuszku, no bo jak na dwie osoby, dla mnie i dla mojej córki ten rosół będzie, więc garnek będzie nie za duży, nie za dużo tego rosołu będzie, a taką cebulę ja wrzucę <laughs> do tego garnka. Bardzo lubię czuć cebulę w rosole, lubię czuć czosnek w rosole i wiecie, lubię też czuć pieprz, ale ten gruboziarnisty ja dodaję do rosołu. Jakoś taki ten zwykły pieprz mielony, jakoś tak, tak nie umiem fajnie nim doprawić rosołu, wiecie? A właśnie ten gruboziarnisty pieprz, on taki daje fajny posmak w rosole i, i fajnie jest go czuć. Także ja to zawsze dodaję do rosołu. I powiem Wam, że właśnie po świętach człowiek jest przejedzony, wszystkiego było za dużo. Moja y, chwilowa, y, nie tak, <laughs> moja roślinna dieta keto, na której jestem od jakiegoś czasu, na święta została odstawiona, ale to było zaplanowane, to nie tak, że ja tam wymiękłam, nie dałam rady czy coś takiego, tylko ja to po prostu planowałam, że na święta odstawiam dietę. Zresztą ja też nie przeszłam na tą dietę, tak wiecie. Ja po prostu przez te dwa tygodnie przed świętami dałam sobie czas na to, żeby yy, uczyć się przepisów, zobaczyć, co tam w ogóle, co można jeść, czego nie można jeść, co łączyć i jak łączyć, wiecie, tak. Taką książkę, a pokazywałam w filmiku, yy, w jednym z poprzednich filmików Wam pokazywałam, że kupiłam sobie też taką książkę, Ketorianizm, bodajże tytuł tej książki jest. Yy, także yy, tak się zapoznawałam z tą dietą jak gdyby i próbowałam sobie w ten sposób jeść. Powiem Wam, że zaczynałam się bardzo fajnie czuć. To okno żywieniowe sobie też zastosowałam, intermittent fasting, przez te dwa tygodnie i powiem Wam, że zaczynałam już czuć różnicę, że tak się czułam, zaczynałam czuć się tak lżej, tak, taką mam bluzę z Adidasa, którą bardzo lubię, tak, to jest taka moja ulubiona bluza i w niej tak się luźniej zaczęłam czuć, wiecie. No, ale na święta odstawiłam i znowu teraz po świętach się czuję taka napompowana, opuchnięta. Dojadamy jeszcze resztki poświąteczne, więc na razie jeszcze w tą, w tą dietę nie wchodzę. I tak jak mówię, ale, ale za jakieś dwa trzy dni myślę, że, że wrócę z powrotem do tego sposobu żywienia. A dzisiaj właśnie wzięło mnie na rosół wegetariański.
A w ogóle łączy... Boże, nie wiem, czy ja to powiedziałam na początku filmiku, czy nie. <laughs> Podglądam, czy mi się nagrywa. Bo słuchajcie, bo przede wszystkim łączę się dzisiaj z Wami dlatego, że chciałabym Wam wyjaśnić. Pytacie mnie, jak to jest z zamówieniem u mnie kosmetyków Avon, jak to działa. Opowiadałam Wam o tym w którymś z poprzednich filmików i też w opisie umieściłam informację, że jest taka możliwość, że obojętnie gdzie mieszkacie, w jakim miejscu Polski, za granicę nie, ale na terenie Polski, możecie złożyć u mnie zamówienie. Ja pod każdym filmikiem staram się, może mogę czasem o tym zapomnieć, bo wiecie też, że nie, nie jest to dla mnie całe to nagrywanie taką rutyną, mogę zapomnieć podać link do mojego sklepu online, ale to pod innymi filmikami możecie sobie ewentualnie znaleźć. Klikacie sobie w ten link i możecie sobie albo obejrzeć aktualny katalog, no albo obejrzeć i tam poklikać koszyczek, że kupuję, co tam chcecie. I wtedy z tego linku to zamówienie idzie do mnie i ja Wam to zamówienie realizuję. Wygląda to tak, że o, Wy składacie u mnie zamówienie. Co tu za włosek jakiś? Że Wy składacie u mnie zamówienie i wiecie, jeżeli kogoś znam, ktoś z moich znajomych, no to to działa tak, że albo ktoś mi podaje pieniążki bezpośrednio, albo mi robi przelew na konto bez żadnego strachu, bez tam niczego, sobie tak to dogadujemy. Natomiast jeżeli osoby, których ja nie znam, będą składały u mnie zamówienie, to sposób płatności jest tylko przedpłata do mnie na konto, yy, ponieważ no nie ma innej opcji, nie ma opcji wysłania paczki za pobraniem. Yy, któraś z dziewczyn pytała mnie właśnie w komentarzu i też w wiadomości prywatnej dwie osoby do mnie pisały, czy jest możliwość wysyłki paczki za pobraniem. Nie, bo gdybym ja z mojego, prawda, z mojego adresu, gdybym to ja po prostu wysyłała tą paczkę, no to mogę tam zaznaczyć sobie, w jakiej opcji wysyłam. Ale jako że to jest realizowana cała ta wysyłka przez firmę Avon, to no nie ma takiej możliwości. Jest tak, że składacie u mnie zamówienie, ja to zamówienie realizuję w firmie Avon i to zamówienie idzie do Was. W ciągu dwóch, trzech dni roboczych powinno u Was być, a Wy robicie mi przedpłatę na konto, że po prostu jeżeli mi zrobicie przelew na kwotę, na jaką zamówiłyście kosmetyki, możecie mi zrobić screena czy coś, że tak ten przelew został zrobiony i ja wtedy realizuję zamówienie. A wysyłka jest oczywiście gratis, nic nie płacicie za wysyłkę, tylko płacicie za produkty, które zamawiacie, nie? Także tak to wygląda. Jeżeli ktoś ma ochotę złożyć u mnie zamówienie, to, to zapraszam. Tego, że ja Was oszukam na kasę czy coś takiego, naprawdę, no, no nie musicie się tego bać. Zresztą to wszystko jest do sprawdzenia i, i możecie sobie zadzwonić na infolinię, dopytać się, czy osoba... A, a, zapędziłam się, przecież nie znacie mojego nazwiska. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie Nie no, no znacie moje nazwisko, słuchajcie, no bo klikacie w, <laughs> klikacie w link y, do mojego sklepu online, no to się wyświetla, że Ilona Kolińska, zamawiasz u Ilona Kolińska. Więc możecie sobie mnie sprawdzić, czy ja naprawdę jestem konsultantką, czy tego. I to wszystko jest udokumentowane, czy Wy mi zrobiliście przelew, czy ja Wam wysłałam produkty, to wszystko jest udokumentowane, także nie ma miejsca na oszustwo żadne, także to, to, to tutaj się nie ma czego bać. Także, no tak jak mówię, jeżeli macie ochotę, zapraszam. Jeżeli macie ochotę sobie tylko obejrzeć katalog, to też sobie możecie śmiało w ten link kliknąć i tam pod tym linkiem będzie umieszczony zawsze aktualny katalog online, który możecie sobie obejrzeć. To tyle właśnie, co na ten temat Wam chciałam powiedzieć, moi mili. I zabieram się do robienia mojego wegetariańskiego rosołku. Taki dzisiaj będę miała obiad jednodaniowy. Zresztą u nas w tygodniu zazwyczaj jest obiad jednodaniowy, my nie lubimy dwóch dań jeść. I w niedzielę też nie zawsze są, jest obiad dwudaniowy. Często jest tak, że robimy sobie albo jedno danie, albo tylko drugie danie. A czasem, kiedy moja mama zaprasza nas na obiad i są właśnie dwa dania, to gdzieś dla nas to jest za dużo. I właśnie my lubimy jeść jedno danie na obiad. Powiem Wam, że na diecie wegetariańskiej jestem od dwa tysiące szesnastego roku. W ogóle nie jem mięsa. Jem produkty odzwierzęce. Próbowałam diety wegańskiej, żeby odstawić wszystkie produkty odzwierzęce, ale to mi w ogóle nie wyszło, wiecie. I ja jeszcze na tym sposobie odżywiania przytyłam dodatkowo. No, to jest po prostu mistrzostwo świata, ale naprawdę tak było. Zapychałam się wegańskimi słodyczami, po prostu nie umiałam sobie chyba też tej diety, jak gdyby, wiecie, sporządzić tak, żeby sobie przyswoić wszystkie składniki odżywcze. I ja chodziłam głodna, mi się chciało jeść, więc czymś tam ciągle się dopychałam. A, nie, nie wypaliło mi to i wróciłam do mojego żywienia. Wegetari- na diecie wegetariańskiej jestem po prostu, że jem wszystko, tylko nie jem mięsa. I bardzo mi to odpowiada. Powiem Wam, że odzwyczaiłam się od jedzenia mięsa. Nie mam żadnych... Czasem ktoś mi się pyta, że a nie masz tak, że Ci się zachce jakiegoś tam kotlecika czy ten... Nie. Czasem z jakimś tam odrobiną sentymentu wspominam, wiecie, jak y, czasem sobie jechałam do McDonalda i hamburger, cheeseburger, w takiej postaci mięso mi smakowało. Te właśnie hamburger, cheeseburgery mi smakowały. Ale właśnie nie jest tak, że ja za tym tęsknię i że mi tego brakuje. Teraz czasem kupuję sobie w McDonaldzie wege burgera. Ten, ta wersja wege. Drogi jest, bo coś prawie szesnaście złotych kosztuje taka ta bułeczka, ale jest smaczny i też lubię sobie od czasu do czasu go kupić i zjeść, ale no nie jest to zdrowe, zaraz wiecie, jakieś wzdęcia, jakieś, mm, wiem, że mi to nie służy, nie? Ale to po prostu jest tak raz na jakiś czas, dosłownie. No.
A póki co diet-, w mojej diecie w ogóle mi właśnie mięsa nie brakuje. Czasem ludzie się dziwią, że Boże, jak to można nie jeść mięsa? To co ty jesz? <laughs> Jakieś takie pytania, nie? Co tu zrobić na obiad, jak nie z mięsa? <laughs> No, a tu jest jednak tyle, całe mnóstwo różnego innego jedzenia. Kiedyś na przykład przyszła do mnie moja siostra i ja akurat robiłam właśnie też ten mój wegetariański rosół. I słuchajcie, uważam w ogóle nieskromnie, że ja robię najlepszy rosół wegetariański. W ogóle no rosół, najlepszy rosół ja robię, mi najbardziej mój rosół smakuje. Moja córka też to potwierdza. <laughs> Wiecie, do, doprawiam go sobie po swojemu, no wy też tak macie na pewno. I kocham po prostu mój rosół wegetariański. Ja w nim czuję wtedy te warzywka, właśnie ten pieprz grubomiel, tą cebulę. No kocham, po prostu kocham. I kiedyś przyszła, właśnie, kiedyś przyszła moja siostra do mnie i ja akurat robiłam ten rosół i moja siostra mówi tak, mm, no dobra, robisz rosół, no ale jak ty robisz ten rosół, jak rosół, no to się robi na mięsie, nie? Na wywarze, tam wołowinka, drób. A ja mówię, że no, no to jest rosół jarski i po prostu nie ma w nim deczka nawet mięsa. Moja siostra mówi, no ale jak, no przecież tłuszcz musi być, no jak to, żeby rosół nie był tłusty? I słuchajcie, tak, bo tłuszcz jest nośnikiem smaku. I po prostu ja dodaję oleju, łyżkę oleju na przykład, nie? Moja siostra się tak zaczęła śmiać. Mówi, ja pierdzielę, ona robi rosół na oleju. <laughs> No, ale powiem Wam, że przepyszny jest i po prostu kocham ten mój rosół. I jak ja robię rosół, to robię bardzo dużą porcję makaronu, też gotuję. I no bo ja dokładki sobie robię, nie? I jeśli ja na przykład dzisiaj robię rosół, to ja ten rosół też będę jadła jeszcze na podwieczorek, zjem na obiad, będę jadła na podwieczorek <laughs> i jeszcze będę go jadła na kolację. I też dlatego właśnie robię ten rosół, bo kiedy już wrócę do tej mojej keto diety wegetariańskiej, no to tam nie ma miejsca na makarony, nie? Tam nie ma miejsca na makarony, no bo wiadomo, to są węgle, a tam chodzi o to, żeby ograniczać węglowodany do minimum. Więc na razie jeszcze teraz te dwa trzy dni hulaj dusza piekła nie ma, a potem się bierzemy za bary z tym życiem i wchodzimy na dobre tory. To tak, kochani. No cóż, będę kończyć ten filmik. Yy, Chciałam Wam głównie w tym filmiku wyjaśnić właśnie, jak to wygląda ten sposób zamawiania kosmetyków u mnie z Avon, gdybyście chciały sobie zamówić. Także tak to wygląda. No cóż, kończę ten filmik i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!